Witam na konferencji po meczu Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia Dziki Warszawa. Zdecydowane zwycięstwo zespołu gości dziewięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu dziewięciu. Są z nami trener Dzików pan Krzysztof Szablowski i najlepszy chyba zawodnik dzisiejszego spotkania Nicholas McGlynn. Panie trenerze, najpierw pana poproszę o pomeczową opinię.
Dobry wieczór. No bardzo się cieszę z tego naszego występu dzisiaj. Gratuluję moim chłopakom tego, w jaki sposób przede wszystkim zagrali w sensie mentalnym, czyli wyszli na boisko z ogromną energią. Trochę nam jej ostatnio brakowało. Dlatego bardzo się cieszę właśnie z tej jakości, jaką dzisiaj mieliśmy pod tym względem. No ale to przełożyło się też na nasze granie po obu stronach parkietu ofensywnie. Graliśmy jak zespół, dzieliliśmy się piłką, wiedzieliśmy o tych pomocach, jakie stosuje zespół z Gdyni, więc wyszło z tego dwadzieścia pięć asyst, jeden z naszych najlepszych wyników w sezonie. Bardzo się cieszę, bo o tym chłopakom mówiłem i jakby realizowali to w bardzo dobry sposób. I to przekładało się też na energię defensywną, gdzie naprawdę wykonaliśmy kawał dobrej pracy. Także, także bardzo się z tego cieszymy. Oczywiście drużyna gospodarzy też już po wywalczeniu utrzymania myślę, że troszeczkę, troszeczkę uszło z chłopaków powietrze. Gratuluję tego utrzymania, wykonali świetną robotę w tym sezonie, szczególnie, że ten początek był bardzo trudny, ale, ale nie odbieram też moim chłopakom, bo to oni trochę tego powietrza opuścili też grając w ten sposób dzisiaj i, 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 i myślę, że zawodnicy Arki no już w pewnym momencie nie, nie, nie wierzyli w to, że mogą nawiązać walkę, gdzieś tam podświadomie oczywiście, bo to są sportowcy, wojownicy, walczą do końca i tak było, grali do końca tak jak mogli, ale my dzisiaj zagraliśmy świetne zawody i jeszcze raz e, gratuluję mojemu zespołowi. E, dziękuję kibicom, którzy tu przyjechali, e, <laughs> byli z nami, są cały czas z nami, mimo tego, że mieliśmy bardzo trudny okres, ale cieszę się, że, że mogli wreszcie zobaczyć naszą lepszą grę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nicholas McGlynn. Nicholas, twenty-three points, almost eighty percent of efficiency, six rebounds, one assist, three steals. Very impressive performance. Congratulations. What's your opinion after the game?
Um, well, I think it was, uh, we just had a energy we haven't seen in a while uh, from us. Everybody that touched the floor uh, contributed positively, uh, both offensively and def- defensively. Uh, we just had a lot of fun, you know. <laughs> It was, you know, obviously uh, being, you know, ha- going on runs and getting stops together obviously is always fun, but, you know, it was more than that. It was just uh, we got back to who we were earlier in the year, and uh, it just felt good. It was a, it was a good performance from everybody on this team, and uh, very proud.
Nicolas w ogóle nie ustosunkował się do tego, co powiedziałem na temat jego indywidualnego występu, ale podkreślał grę całej drużyny, zaangażowanie wszystkich zawodników, ich kontrybucję, ich udział zarówno w poczynaniach ofensywnych, jak i defensywnych. Na koniec jeszcze raz podkreślił, że no, cechowała ich grę w dzisiejszym meczu wielka, wielka energia. Thank you very much. Congratulations once again. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję. I powodzenia w walce o play-offy, bo cały czas o to gracie, panie trenerze.
Gramy y, oczywiście, dziękuję bardzo za te życzenia. Ja jeszcze raz gratuluję naprawdę świetnej roboty też chłopakom tutaj, y, trenerowi Bychawskiemu y, y, i, i jego asystentom, bo mieli bardzo trudne zadanie. Kibicowałem też temu projektowi, cieszę się, że, że udało im się utrzymać, także też powodzenia życzę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I druga część konferencji prasowej po meczu Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia Dziki Warszawa. Przypomnę wynik. Zwycięstwo gości dziewięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu dziewięciu. Trener zespołu gospodarzy pan Wojciech Bychawski i zawodnik Jakub Szumert. Panie trenerze, najważniejsze były te wyjazdowe mecze w Zielonej Górze i w Łańcucie. To była powszechna opinia. Czy po tym, jak udało się te mecze wygrać w dzisiejszym, po prostu troszkę zeszło z drużyny powietrze?
Dobry wieczór. Myślę, że tak. Po pierwsze, zdecydowanie staram się zawsze zawodników uczulać, że każdy mecz jest ważny, bo to jest ich zawód, ich praca, nasz, nasz zawód, nasza praca, więc tutaj jest różna, różny ciężar gatunkowy meczów, ale wszystkie są ważne. Wiedzieliśmy, że kluczem do tego, żeby zrealizować cel minimum, czyli utrzymanie w tej lidze, to, to, to zwycięstwo z bezpośrednimi rywalami do, do tego, do osiągnięcia tego celu. Przez ostatnie półtora miesiąca byliśmy pod naprawdę dużym napięciem. Drużyna była naprawdę mocno skonsolidowana i widać było, jak pracowała, i widać było, jak graliśmy te mecze, bo to nie tylko te dwa mecze, ale wcześniejsze wygrane mecze i nawet te, które przegraliśmy, były po walce i, i, i <clears throat> myślę, że w podświadomości każdego człowieka jest trochę tak, że jak się uda coś zrealizować, coś zrobić, choć to jeszcze raz powtarzam, to cel minimum, ale, ale to jeśli się uda zrealizować, to gdzieś tam trochę tego ciśnienia pewnie schodzi. Był krótki czas, byliśmy po bardzo długiej podróży z Łańcuta, musieliśmy dać zawodnikom trochę odpoczynku, było to prawie dziesięć godzin w autokarze, więc biorąc pod uwagę podróż, jeden dzień wolnego, to mieliśmy tak naprawdę dwa dni, żeby się do tego meczu przygotować i żeby w tym meczu, żeby odrobinę odpocząć. Myślę, że trochę <clears throat> uciekło nam takiej koncentracja, przede wszystkim zagraliśmy słabe zawody i to trzeba uczciwie powiedzieć, więc tutaj analizowanie procentów gry przeciwnika czy, czy, czy słupków, w których oni byli lepsi, moim zdaniem nie ma sensu. Tutaj zagrał gdzieś mental i tego trochę brakło. Wiem, że gracze na pewno chcieli ten mecz wygrać i <clears throat> byli zmobilizowani, natomiast nie zawsze jest tak, jak chcemy i, i trochę szkoda, że u siebie na hali myślę, że należy przeprosić kibiców za to, że nie udało nam się tego meczu wygrać i, i nawiązać lepszej rywalizacji, do jakiej przyzwyczailiśmy w tej drugiej rundzie przede wszystkim. Natomiast tak jak mówię, to są tylko ludzie i wszystkie rzeczy, które się gdzieś nie udają, ja w pełni, pełną odpowiedzialnością biorę na siebie, bo, bo, bo za to odpowiadam. Czy wygrywamy ważne mecze, czy przegrywamy, można by rzec teoretycznie troszeczkę mniej ważne, to, to tak jak mówię, mm, Nie udało się zrobić tego, co chcieliśmy, przykro mi, ale cóż. Gratulacje dla drużyny Dzików, dla, dla mm, trenera mm, Krzysia Szablowskiego. Grają fajny sezon, realizują też swoje cele. Ale proszę pamiętać, że oni też w zeszły tydzień grali u siebie mecz i przegrali z Kretesem prawie trzydzieści punktów z Zieloną Górą. I to też widać było, że ten zespół nie grał tak jak gra, tylko to była kwestia mentalu. Po, trochę podobnego jak nasz dzisiaj. Najzwyczajniej w świecie go brakło i tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kuba Szumert. Kuba, obraz dzisiejszego meczu był dość klarowny. Ja nie chcę cię o to dzisiejsze spotkanie pytać. Spędziłeś na parkiecie nieco ponad dziewięć minut, ale jesteś najmłodszym, tak najmłodszym zawodnikiem w drużynie. Jak oceniasz ten swój pierwszy pełny sezon na parkietach Orlen Basket Ligi, na parkietach Ekstraklasy?
Według mnie oceniam go bardzo dobrze. Zagrałem kilka naprawdę według mnie bardzo dobrych meczy, jak na pierwszy sezon, jak na takie pierwsze zderzenie się z taką poważną seniorską koszykówką. I naprawdę jestem z siebie zadowolony, ale dalej czeka mnie ciężka praca, żeby te minuty, wszystkie statystyki, wszystko, żeby się jeszcze poprawiło.
A jeżeli Jakub Szumert za rok będzie o tyle lepszy od dzisiejszego Jakuba Szumerta, jak ten dzisiejszy jest lepszy od zeszłorocznego. Jest to możliwe? To będziesz wtedy w czołówce polskich graczy?
Oczywiście, ja do tego dążę, żeby być jednym z najlepszych graczy w naszym kraju.
No to ściskamy za ciebie kciuki, życzymy ci tego serdecznie. Są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Tak, tak. Ja bym chciał Kubę spytać, czy masz kontrakt na następny sezon z Arką Gdynia, skoro już na takie przyszłościowe tematy wybiegamy.
Ja przepraszam, wolałbym, żebyśmy przed zakończeniem sezonu jeszcze zostawili te sprawy, zwłaszcza jeśli to się dotyczy młodych graczy. Powszechnie wiadomo, że Kuba podpisał roczny kontrakt, natomiast to wszystko, cele tego, co robimy, drużyny, projektu, młodych zawodników, dajmy, przepraszam, ale dajmy dograć ten sezon do końca, dwa mecze jeszcze i wtedy myślę, że, że otworzymy się bardziej na, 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 na to, co trzeba. Myślę, że to nie jest jeszcze czas na takie podsumowania. Wolałbym, żebyśmy się skupili stricte jeszcze na, te, na teraźniejszości, bo to, to nam ułatwi. A nie chciałbym, żeby Kuba tutaj miał problem z wybrnięciem z tego pytania, a, a tu jest, yy, odpowiem w ten sposób. Chcielibyśmy, żeby to wszystko trwało tak, jak trwa, żebyśmy mogli pracować, zbudować jeszcze silniejszy zespół niż w tym roku i oczywiście z Kubą na pokładzie, także sorry, wielkie miłość, ale tak chciał, chciałbym tak, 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 tak.
Nie, tak, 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 ja rozumiem, ale chciałem też spytać o tego, który nie zagrał, bo Bartłomieja Wołoszyna dzisiaj nie zobaczyliśmy na parkiecie i wielce prawdopodobne, że, że to mógł być jego ostatni mecz w karierze w Gdyni i, i czy nie miał pan takiej myśli w głowie, żeby jednak dać mu szansę, żeby pożegnał się z kibicami jednak na boisku?
Ja odpowiem w ten sposób, bo tu nie chciałbym też tego wszystkiego rozwlekać, tylko na rosterze dzisiejszego meczu miałem dwunastu zawodników i mogę podać w stosunku do każdego z nich przynajmniej jeden albo dwa tak silne argumenty, żeby wyszli gdzieś na boisko i zagrali jak w stosunku do, do Bartka Wołoszyna. Bartek Wołoszyn, ja nie wiem, czy to, że on, on będzie kończył grę w koszykówkę, czy nie, być może tak, natomiast jeszcze w tym sezonie na parkiet wyjdzie. Natomiast ja sobie zdaję sprawę z tego, że jest wiele spekulacji, wielu fachowców, każdy ma jakiś pomysł, jak to zrobić i to się fajnie robi na symulatorach ligowych w różnych ligach, natomiast ja zapraszam serdecznie do szatni albo na trening i, i proszę spróbować podzielić te minuty tak, żeby nawet nie było sprawiedliwie, przepraszam, inaczej, nie żeby był każdy zadowolony, bo to jest niemożliwe, ale żeby było choćby odrobinę sprawiedliwe. Jest trudno, tak się złożyło dzisiaj, tak gdzieś wyszło. Eee, mówię, gdybym chciał pogodzić wszystkich z minutami, jeszcze spróbować mecz wygrać, to ja uważam, że jeśli Bartek gdzieś był to trochę poza rotacją w ostatnich meczach, jeśli ja mam tego typu gracza wpuszczać przy minus dwudziestu punktach na dwie minuty, to, to dla mnie akurat jest brak szacunku. Powtarzam, zostały dwa mecze ligowe i e, jeśli wszystko będzie dobrze, jak chodzi, nie wiem, zdrowie, życie, dziwne rzeczy, to Bartek zagra jeszcze w koszykówkę i zagra e, w taki sposób, w jaki powinien zagrać tego typu gracz, tym bardziej, jeżeli będzie planował zakończyć karierę, to mogę to obiecać i tyle.
Chciałem też dopytać, bo po meczu, po końcowej syrenie mieliście spotkanie z kibicami, takie, takie pamiątkowe, symboliczne na koniec sezonu. Jakie głosy pan jakby otrzymał? Czy to były głosy wsparcia od, od kibiców?
Ech. Okej, bo jak na to już, jak, jak na to pytanie odpowiem, jak na podobne dwa wcześniejsze, to wiem, że zadasz pewnie czwarte i piąte, aż w końcu uzyskasz ode mnie informację taką, jaką chciałbyś uzyskać, więc ja ci odpowiem w swoim stylu. Atmosfera była, uważam, że bardzo fajna jak na mecz, który przegraliśmy i, i było sporo zdjęć, które, które, które gdzieś tam ludzie zrobili sobie ze mną i, i raczej otrzymywałem pozytywne, miłe informacje. Również wydaje mi się, jeśli dobrze kojarzę od ludzi, którzy jeśli nie robią tego twarzą w twarz, to opinie nie są zbyt pozytywne. Odpowiem w ten sposób. Staram się unikać tych spraw, ale sporo informacji, ankiet, różnych ciekawych rzeczy do mnie dociera. Już o tym mówiłem wielokrotnie. Internet, anonimowość w internecie pozwala nam na mówienie i robienie różnych rzeczy, których nie potrafimy potem zrobić twarzą w twarz, bo potem nie znajduje się nikt odważny, kto przyjdzie i powie, jakie ma zastrzeżenia i jak chciałby to sam zrobić. Atmosfera była, uważam, bardzo fajna po meczu i, i Myślę, że kibice ze zrozumieniem do tego podeszli. <clears throat> Wielokrotnie tłumaczyłem, dlaczego wiele rzeczy jest tak, a nie inaczej. Wielokrotnie mówiłem, że ja też pamiętam Asseco, czy Asseco Trefl, jakkolwiek zwał Gdynia, grające w Eurolidze, grające z znakomitymi zawodnikami o znakomite cele. Jeszcze raz powtarzam, nic nie stoi na przeszkodzie. Jeśli ktoś ma wolne dziesięć, szesnaście, osiemnaście milionów złotych, zapraszamy serdecznie. Myślę, że w klubie są osoby, które potrafią to w odpowiedni sposób przełożyć na sport i czy to ze mną na pokładzie wtedy, czy nie, będzie można zrobić mocną markę bijącą się w pucharach. Na dzień dzisiejszy mieliśmy takie finanse, jakie mieliśmy, wsparcie takie mieliśmy i dzięki temu uważam, że stworzyliśmy ciekawą drużynę, która zwłaszcza w drugiej części grała fajny basket i dała też jakieś cele temu wszystkiemu, co robimy. Jeszcze się chyba taki nie narodził, który by dogodził wszystkim i my nie jesteśmy w stanie. A moim zdaniem warto podziękować tej szczególnie grupie kibiców, która bardzo długi czas jeździła z nami na mecze, na większość meczów, kibicowała nas, wspierała i rozumiała to, że czasami nie jest tak, jakbyśmy chcieli, mimo że nie byli zadowoleni z tego, jak to wyglądało, ale potrafili pewne rzeczy zrozumieć. Im bardzo, bardzo dziękuję szczerze. Dziękuję szczerze za tą trudną rozmowę w Toruniu, którą mieliśmy. I to nie była rozmowa typu piłkarska, że przyszło dwudziestu ludzi kogoś pobić, <laughs> tylko przyszło kilka osób po prostu po ludzku porozmawiać. Staliśmy na parkingu w nocy pod halą, rozmawialiśmy z godzinę, rzeczowo, normalnie, po ludzku i to była wspaniała, super rozmowa. Obiecałem wtedy kibicom, że z całą pokorą, ale obiecałem, że utrzymam tą drużynę sportowo w lidze w dobrym czasie i to zrobiliśmy na, na trzy kolejki przed końcem. Teraz bijemy się o kolejne zwycięstwa. I idąc za głosem kibiców, tak, ja bardzo bym chciał, żeby Arka w przyszłym sezonie była jeszcze mocniejsza, z jeszcze lepszymi zawodnikami. Osobiście pewnie chciałbym z, ze mną jako trenerem, ale jeśli będzie potrzeba, żeby był ktoś, nie wiem, lepszy, inny i będzie taka sytuacja, to pewnie tak się stanie. Ja dziś o tym nie myślę. Mam dwa mecze do rozegrania. Chciałbym zamknąć ten sezon, podsumować go, yy, przygotować zawodników kadrowych do kadry trzy na trzy, do kwalifikacji olimpijskiej, do kadry pięć na pięć seniorskiej, do kadry pięć na pięć U dwadzieścia. Zasadniczo osiemdziesiąt procent tego składu są kadrowicze, którzy zaraz zaczną kolejne mecze. To też dla nas były cele, które mieliśmy realizować. I tak jak oni wypadną w tych meczach reprezentacji, tak my też będziemy oceniani przez pryzmat tego, co zrobiliśmy w tym sezonie, w tym roku. I ja tak na to patrzę, więc wielkie podziękowania. A ja wierzę w to bardzo mocno, że Arka jeszcze wróci w miejsca, w których była i będzie grać co najmniej o play-offy, a może nawet o, o medale w najbliższym czasie i chciałbym, żeby tak było, ale jeszcze raz powtarzam, proszę to zrozumieć. Do tego wszystkiego potrzebne są pieniądze i tych pieniędzy potrzeba dużo. Jeśli ktoś te pieniądze znajdzie, to wtedy się możemy bawić. W dzisiejszych czasach znaleźć jakiekolwiek pieniądze na sport jest piekielnie trudno, a co dopiero znaleźć duże pieniądze na sport. I to naprawdę trzeba zrozumieć i Przy pewnych ograniczonych możliwościach finansowych, nawet jeśli przyjdzie tutaj, nie wiem jak dobry trener, a na pewno lepszy ode mnie, bo pewnie wszyscy są lepsi ode mnie, to i tak pewnych rzeczy nie osiągnie, jak nie będzie miał z kim i z czym w kontekście zbudowania zespołu, tak? Ci ludzie, którzy tu byli, uważamy, uważam, że zrobili wszystko, co mogli. Jestem im bardzo za to wdzięczny, jestem z nich dumny. Jest mi przykro po takim meczu jak dziś, ale nie mam do nich żadnych pretensji, bo za wszystko, co dzieje się na parkiecie, w szatni, wokół tego odpowiadam ja i biorę za to pełną odpowiedzialność.
Dziękuję.
Więcej pytań nie ma. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Trzymamy kciuki za dwa ostatnie mecze, panie trenerze. Powodzenia.